Do walki zostały 2 miesiące. Do walki na Wembley. Pierwszy raz wprowadzili zmiany. Bijemy się teraz z używaniem łokci w parterze oraz w stójce, czyli można powiedzieć, że mamy wprowadzone zasady UFC. Można powiedzieć, że codziennie rano oglądam jakieś tam jedną, dwie walki swojego przeciwnika. Dałem też to trenerowi, żeby sobie zobaczył, co on robi, co ja coś tam wyhaczę, każdy coś tam wyhaczy. I w jakieś tam błędy wyszukujemy to, co ma dobre, na co trzeba uważać i dostosujemy się pod niego. Wszystkich sparring partnerów, jakich sobie wybieram, to też podobnym stylem walki do mojego przeciwnika. I jakieś tam założenia taktyczne próbuję po prostu zrobić na sparingach i to samo chcę potem to przełożyć w klatce. Więc ja mam to w pompie, nie? Ma być równowaga, jak nie, to mam to w dupie. To ja jestem na 7 dych mogę się bić, a nie też na 7-0.
No, tak, ale tak jak sambista.
8-3. A nie, że wiesz, ja idę na 7-7, a tam jeszcze ważą chyba po 80 ileś kilo. <laughs> No daj spokój.
Z Borysem bardzo często sparuję, z tego względu, że jesteśmy na jednej kategorii. No i zresztą jest bardzo dobrym, no, wymarzonym sparring partnerem, jeśli chodzi o mnie. Jemu zawdzięczam duży progres w mojej karierze. Przychodzę na salę, zajechany już po którymś treningu, powiedzmy nie mam mocy, werwy, nie chcę się nawet rozgrzać. Wystarczy spojrzę na niego i już wiem, że muszę to zrobić, bo on by nie odpuścił. Albo wstaję na przykład rano i mówię, no nie, no kolejny dzień, kolejny trening, no nie, ale pomyślę sobie, ale Borys pewnie tak nie myśli, Borys musi wstać i iść na trening, także jest dla mnie dużą też motywacją.
Według mnie jest tak w życiu, że jeżeli masz jakąś pasję i nie poświęcisz się w całości, nie wszystkiego nie postawisz na jedną kartę, to nie dojdziesz do sukcesu. No bo nie żyjemy powiedzmy w Stanach Zjednoczonych, gdzie mamy ułatwione to wszystko, tylko żyjemy w Polsce, gdzie naprawdę jeżeli chcesz coś osiągnąć, to musisz poświęcić się w całości i musisz wszystko rzucić, musisz poświęcić się, no bo jak tego nie zrobisz, to nie da rady.
No jeśli ktoś chce do czegoś dojść w tym sporcie, tak jak my, no to musimy postawić wszystko na sport. Nie możemy robić czegoś i przy okazji trenować, nie? To sport musi być numerem jeden.
Trenuję i mimo tego, że trenuję, to wiem, że nigdy nie będę umiał wszystkiego. No to jest ciągły rozwój, ciągle idziesz jakby w drodze do doskonałości, po prostu ciągle brniesz i dlatego to jest taki pociąg do tego wszystkiego, żeby cały czas tym siedzieć, cały czas to robić. I ten trening się nigdy nie nudzi, bo cały czas musisz coś rozwijać. Ja na przykład na co dzień próbuję przynajmniej, bo to nie zawsze się udaje, być ogólnie pozytywną osobą, gdzieś tam patrzeć wszystko w kolorowych barwach. Żyć fajnie, uśmiać się do ludzi, wszystko jest w porządku, każdy jest fajny. Szczególnie u nas w kraju, no trochę jest naburmuszonych ludzi, także nie wolno na to patrzeć, trzeba samemu się cieszyć. Trzeba pokazywać innym, żeby się też cieszyli z tego życia, jest fajnie i zajebiście, ale w momencie, kiedy wychodzisz do walki, to niestety trzeba wszystko zmienić i z takiego uśmiechu trzeba wyjść na pełnej kurwie.
Akurat w Poznaniu trenowałem w wielu klubach i muszę przyznać, że taką ekipę, jaką mamy tutaj w Ankosie, to nigdzie akurat nie widziałem, nie było. Ja zaczynałem z trenerem w sumie sami, a skończyło się tak, że teraz jest tutaj czołówka kraju u nas i sami się czasami za głowę chwytamy, jak to wszystko się rozwinęło w przeciągu tak naprawdę ilu? 5 lat. Tydzień treningowy w sumie jest zawsze taki sam, tak naprawdę chodzisz 2 razy dziennie na te treningi i tyle, że poza okresem przygotowawczym one trwają dłużej. Tyle, że w Ankosie akurat, to ostatnio z chłopakami się śmialiśmy, tutaj jest jeden wielki okres przygotowawczy, bo tak naprawdę to jest jeden wielki obóz. Jeżeli ktoś przyjeżdża z zewnątrz na tydzień na przykład, to po tygodniu wyjeżdża i widać po prostu, jak on jest styrany. A my mamy to na co dzień, mamy strasznie ciężką ekipę, z kim się nie dobierasz, jest naprawdę ciężki trening. Wracasz z treningu i nie dość, że jesteś zmęczony, to jeszcze wszystko cię boli. Nie dość, że cię boli dlatego, że po prostu jesteś tam porozciągany, wszystko jest zajechane, wszystkie ściany, to po prostu ci boli dlatego, że dostajesz w łeb, dostajesz loły, dostajesz mawasy, dostajesz wszystkie możliwe tam, wszystko twoje ciało przyjęło co mogło. I naprawdę potem leżysz trupem, jesteś tak zajechany, że nic się nie chce. Na razie jestem mistrzem KSW, muszę utrzymać ten pas jak najdłużej, a następnym moim celem, nie wiem na kiedy, ale na pewno jest zdobycie mistrzowskiego pasa UFC. Znaczy to jest właśnie MMA i to jest to, że tutaj cały czas trenując, cały czas wiesz, że musisz gdzieś tam rozwijać swoje umiejętności, ale jeżeli miałbym mówić o sobie, to zaczynam czuć jakoś tak, że mógłbym się bić z najlepszymi na świecie. Nazywam się Borys Mańkowski, trenuję sobie, jestem fajny gość. Co mam więcej powiedzieć?